Mamo, przeczytałam już kilka książek. Ile mi jeszcze zostało? Mamo!
Nie krzycz tak!
Dobrze, mamoniu.
Dobrze, zamknij już. Już miałaś 30 książek. Przeczytałaś oto te dwie. To ile ci jeszcze zostało?
25 odjąć 1.
Nie.
30?
Nie. 30 odjąć 2.
25?
Nie. Nie. Posłuchaj. Wszyscy musimy się uczyć matematyki. Wy też, dzieci.
Dzień dobry.
Poproszę o dwie czekolady.
Proszę.
Ile płacę?
2 złote. To jest złotówka. Za złotówkę możesz kupić tylko jedną czekoladę.
A ja potrzebuję dwie.
No to musisz pójść do mamy i poprosić o drugą złotówkę.
To na razie wezmę tą jedną czekoladę. Do widzenia.
Dobrze. Do widzenia.
Oto pan Miecio. Pan Miecio zebrał milion ziemniaków, a co drugi był zepsuty. Ile ziemniaków może sprzedać, jeżeli do sprzedaży nadają się tylko ziemniaki bez skazy? A ja ci mówię, dziecinko, że wszystkie się nadają. Co